Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy Keno na dwadzieścia losowań za czterdzieści złotych i Multi Multi sześć losowań za sześćdziesiąt złotych. Najpierw zaczniemy od Keno. Od ostatniego losowania. No więc tak, trzy mamy, cztery nie mamy, siedem nie mamy, dwadzieścia mamy, dwadzieścia trzy nie mamy. Kolejne losowanie. trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem nie mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy nie mamy. Następne trzy i cztery nie mamy, siedem nie mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy też nie mamy. trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia mamy, dwadzieścia trzy nie mamy. Następne trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy nie mamy. Następne trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia mamy i dwadzieścia trzy mamy. To jest trzy złote. Yy, przepraszam, trzy liczby, cztery złote mamy. Dalej. trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy nie mamy. Następne trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy nie mamy. Kolejne trzy i cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy nie mamy. Kolejne trzy, nie, trzy mamy, cztery nie mamy, siedem mamy, dwadzieścia mamy i dwadzieścia trzy nie mamy, czyli kolejne cztery złote, bo trzy liczby. Kolejne losowanie.
trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem nie mamy, dwadzieścia nie mamy i dwadzieścia trzy jest. Kolejne. trzy nie mamy, cztery nie mamy, siedem nie mamy, dwadzieścia nie ma i dwadzieścia trzy nie ma. Następne. trzy nie ma, cztery nie ma, siedem jest, dwadzieścia nie ma i dwadzieścia trzy jest. Następne. trzy nie ma, cztery nie ma, siedem jest, dwadzieścia jest, dwadzieścia trzy nie ma. Kolejne. trzy nie ma, cztery jest, siedem jest, dwadzieścia nie ma i dwadzieścia trzy nie ma. Kolejne. trzy jest, cztery nie ma, siedem nie ma, dwadzieścia nie ma i dwadzieścia trzy nie ma. Następne trzy i cztery nie ma, siedem nie ma, dwadzieścia jest i dwadzieścia trzy nie ma. Kolejne trzy jest, siedem jest, dwadzieścia nie ma i dwadzieścia trzy jest. To są kolejne trzy liczby, czyli kolejne cztery złote. Jeszcze dwa. trzy nie ma, cztery nie ma, siedem nie ma, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia trzy nie ma. No i ostatnie. trzy i cztery nie ma, siedem jest, dwadzieścia nie ma i dwadzieścia trzy nie ma. Przejdziemy sobie teraz do multi multi. No dalej mamy multi multi. Za sześćdziesiąt złotych na sześć losowań. Bez plusa. Zaczniemy sobie od ostatniego. A więc tak, pierwszy zakład. Piąteczki nie ma, dziesięć nie ma, dwadzieścia jest, trzydzieści nie ma i siedemdziesiąt dwa nie ma. Drugi zakład. pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma, siedemdziesiąt dwa nie ma i siedemdziesiąt osiem nie ma. Trzeci zakład. dwadzieścia jest, dwadzieścia jeden nie ma, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma i sześćdziesiąt cztery nie ma.
Czwarty zakład, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma i siedemdziesiąt dwa nie ma. Kolejne losowanie. Pierwszy zakład. Piąteczka jest, dziesięć nie ma, dwadzieścia nie ma, trzydzieści jest, siedemdziesiąt dwa nie ma. Drugi zakład, pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt trzy jest, sześćdziesiąt sześć nie ma, siedemdziesiąt dwa nie ma i siedemdziesiąt osiem nie ma. Trzeci zakład, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy jest i sześćdziesiąt cztery nie ma. Czwarty zakład, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma i siedemdziesiąt dwa nie ma. Kolejny, kolejne losowanie. pięć nie ma, dziesięć nie ma, dwadzieścia nie ma, trzydzieści jest i siedemdziesiąt dwa jest. Drugi zakład, pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt sześć jest, siedemdziesiąt dwa jest i siedemdziesiąt osiem nie ma. Trzeci zakład, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma i sześćdziesiąt cztery nie ma. Czwarty zakład, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, sześćdziesiąt sześć jest i siedemdziesiąt dwa jest. Kolejne losowanie. Pierwszy zakład, pięć nie ma, dziesięć nie ma, dwadzieścia nie ma, trzydzieści nie ma i siedemdziesiąt dwa jest. Drugi zakład, pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt trzy jest, sześćdziesiąt sześć jest, siedemdziesiąt dwa jest, siedemdziesiąt osiem jest. To są cztery liczby, dwadzieścia złotych. Bo przypominam, że jest jeszcze promocja, tutaj się załapaliśmy. Dalej, trzeci zakład, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, czterdzieści dwa jest, pięćdziesiąt trzy jest i sześćdziesiąt cztery nie ma. Czwarty zakład, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, sześćdziesiąt sześć jest i siedemdziesiąt dwa jest. Następne losowanie. Pierwszy zakład. pięć nie ma, dziesięć nie ma, dwadzieścia jest, trzydzieści nie ma i siedemdziesiąt dwa jest. Drugi zakład. pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma, siedemdziesiąt dwa jest i siedemdziesiąt osiem jest. Trzeci zakład. dwadzieścia jest, dwadzieścia jeden jest, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma i sześćdziesiąt cztery jest. To są trzy liczby, czyli cztery złote. Czwarty zakład. dwadzieścia jeden jest, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma i siedemdziesiąt dwa jest. No i ostatnie losowanie. Pierwszy zakład. Piąteczki nie ma, dziesięć nie ma, dwadzieścia nie ma, trzydzieści jest i siedemdziesiąt dwa nie ma. Drugi zakład. pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma, siedemdziesiąt dwa nie ma i siedemdziesiąt osiem jest. Trzeci zakład. dwadzieścia nie ma, dwadzieścia jeden jest, czterdzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt trzy nie ma, sześćdziesiąt cztery nie ma. I czwarty zakład, dwadzieścia jeden jest, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, sześćdziesiąt sześć nie ma i siedemdziesiąt dwa nie ma.
A więc tak. Wydaliśmy sto złotych na oba te kupony. Z Keno zwróciło się tylko dwanaście złotych, z Multi Multi zwróciło się dwadzieścia cztery złote. Razem zwróciło się trzydzieści sześć złotych. Jesteśmy do tyłu sześćdziesiąt cztery złote. A więc no taka trochę lipa. Dzięki i do usłyszenia.